Dzień dobry, besties! Kolejny vlogmas, tylko że ten vlogmas... Kot w zlewie. Dziwnie, nie było żadnego kota w zlewie, nóż po prostu spadł sam. Duchy? Tak jak mówiłam, dzień dobry, besties. Dzisiejszy vlogmas będzie wyglądał troszeczkę inaczej, bo to będzie taki skincare routine plus vlog. Taki vlog po prostu o treści, jak ja dbam o swoją skórę, bo jak się dba o swoją skórę, to nie chodzi tylko o skincare, też chodzi o daily activities. Scharakteryzowałam się na morning routine, mam te fajne takie cuffs, bo jak myjecie na przykład twarz albo robicie skincare i wam leci wszystko po rękach, to to jest bardzo fajne, bo jak wam leci woda, to stopuje się tutaj. Zajebiste, kupiłam je na Amazon i to też kupiłam na Amazon. To jest po prostu takie słodkie. Mam herbatkę pomarańczową z five o'clock, którą ciocia kupiła w Tarnowie. To jest moja ulubiona herbatka. I gua sha, która jest gotowa. Ja już to zrobiłam, ale jak mam czas rano i czuję, że moja skóra tego potrzebuje, to używam tego cleansera z COSRX Low P H Good Morning Gel Cleanser. On jest bardzo fajny, bo on jest taki jakby żelowy i fajnie się pieni na buzi i on też nie jest taki, jak, jak mam to powiedzieć, jest bardzo delikatny na skórze, nie jest taki jak CeraVe, bo CeraVe też jest delikatny, ale nie tak jak ten. I ten cleanser jest specjalnie na rano. Bardzo go lubię, bardzo ładnie pachnie. Jak nie, lubi, nie lubicie produktów z zapachami, to bym tego nie polecała. Ja też nie lubię, ale to po prostu... Mm, pięknie. Nowy koreański toner w mojej kolekcji, który był bardzo popularny na TikToku, to jest e, Anua Heartleaf siedemdziesiąt siedem procent Soothing Toner. Toner to jest jakby baza przed resztę skincarem, żeby wszystko się lepiej wchłaniało. I ten toner bardzo mi się podoba. Też daje mojej skórze taki glow, healthy glow i nie ma żadnego zapachu. A nie, ma, ale bardzo, bardzo delikatny. Druga rzecz to toner z Eveline Cosmetics. Miałam współ-, y, współpracę z tą marką w wakacje. Ten toner bardzo go lubię. To jest seboregulujący tonik zwężający pory, matuje, redukuje niedoskonałości. Bardzo go lubię. Jest taki bardziej wodnisty niż Anua, ale odkąd zaczęłam go używać, to zauważyłam, że moja skóra jakby nie, bo wiem, że pory się nie zamykają i nie otwierają, ale nie widać aż tak moich porów, bo kiedyś tutaj strasznie mi było widać i po prostu nie widać ich tak bardzo. I lubię ten toner, bo też to jest taka fajna baza. Holy Grail, na pewno to widzieliście na TikToku. Ja mam tutaj już końcówkę COSRX e, Śluz Ślimaka Snail Mucin Power Essence dziewięćdziesiąt sześć. Śluz ślimaka to jest taki produkt, który na pewno nie jest dla wszystkich, ale ja go bardzo lubię, dlatego że Nawilża moją, moją skórę, ale w taki sposób, że wygląda bardzo zdrowo. I nie wiem, czy widzicie, jak się ciągnie. Bardzo lubię ten produkt, ale nie ma żadnego zapachu, to jest też bardzo fajne. Lubię go też używać pod oczami, bo akurat w tym momencie nie mam kremu pod oczy. On też pomaga w nawilżeniu skóry i fajnie się wtapia w tą skórę. Lubię ten produkt, kocham ten produkt. Teraz serum, które używam, jest z witaminą C, to jest serum z Goodala. I to jest dość drogi serum, powiem Wam. I nie chcę powiedzieć, że jestem zawiedzona, bo naprawdę to jest fajne serum, ale po prostu strasznie długo czekam na wyniki. I wiem, że nic na skórze nie będzie działało tak nagle, że nałożysz i już widzisz zmiany, ale strasznie długo czekałam na wyniki. Ja pamiętam, w czterech tygodniach używania tego ciocia Aga do mnie podchodzi i się mnie pyta, no i co, fajny ten serum, fajny, a ja takie, a no, i ona, widzisz jakieś zmiany, a ja, mhm. Dopiero ostatnio zauważyłam zmiany w mojej skórze po tym serumie, ale bądźcie cierpliwi. Witamina C rozjaśnia skórę i też działa na przebarwienia. To serum ma taki lekko cytrusowy zapach, ale też jest bardzo fajny i to nie jest taki normalny serum, bo on jest gęstszy, też mi to się bardzo podoba. I ja zawsze miałam strasznie ciemne tutaj pod nosem i tutaj jak mam mustasz mój taki, to też miałam strasznie ciemne i dopiero po dwóch miesiącach używania tego produktu zauważyłam zmiany, ale to jest ok, nie wszystkie produkty działają szybko. Teraz kremy do twarzy. Ja przez najdłuższy czas nie miałam żadnych kremów. Miałam jeden, czyli Fluff Superfood Cream Cloud, ekstremalnie nawilżający krem na dzień z wodą brzozową. Jak powiedzieli, że to jest ekstremalnie nawilżający krem, to serio nie kłamali, ale jest, jest tłusty. Tyle Wam mogę powiedzieć, jest tłusty. Zapachu nie ma, a nie, ma taki lekki, taki bardzo fresh zapach, ale nie jakiś mega mocny. Ale ten krem jest po prostu strasznie tłusty i wiem, że na czas zimy to jest fajna sprawa, bo ja mam suchą skórę, ale czasem po prostu nie chcę mieć tłustej twarzy. Na przykład jak idę do szkoły i chcę się malować, to po prostu nie wygląda to fajnie. Ten krem nie używam go codziennie, używam go tylko jak moja skóra go serio potrzebuje. Czy kupiłabym go jeszcze raz? Nie, ale nie dlatego, że mi się nie podoba, po prostu dlatego, że on jest taki tłusty, a ja, ja nie lubię tłustych produktów. Krem, którego teraz używam, to jest krem z Primarka. Primark Skincare, rozumiecie to? To jest wiralowy primarkowy krem z TikToka. E, zapachu nie ma, ale jest bardzo aksamitny i widziałam, że dziewczyny go używają pod makijaż, ale też można go używać jako krem. E, Vitamin Enrich, Enriched Moisturizing Primer.
E, witamina E, niacinamide i witamina C. On dość szybko się wchłania i to mi się bardzo podoba i też nie, musi, nie musicie go używać dużo. Jest taki bardzo aksamitny na skórze, też mi się to podoba i potrzebowałam właśnie takiego kremu, um, żebym mogła używać guasza. Za chwilę Wam pokażę moją guasza rutynę, ale ten krem bardzo mi się spodobał. Zawsze po kremie jest czas na, ma e, na maczę, na guaszę, to sobie jeszcze zostawię, jakbym potrzebowała trochę. Guasza. Kocham guasza, używam guasza już chyba ponad trzy lata, bo zaczy-, zaczęłam jak miałam trzynaście lat, więc pra-, prawie trzy lata, nie ponad. E, I moja twarz bardzo się zmieniła, ale nie mogę powiedzieć Wam, czy to jest przez gua-, przez guaszę, czy to jest przez to po prostu, że dorastałam. Bo też jak zaczęłam używać guaszę, to miałam trzynaście lat, oczywiście nie będę wyglądała tak samo, jakbym miała szesnaście lat i moja twarz na pewno była bardziej taka dziecięca, chubby, miałam większe policzki, nie miałam aż takiej jakby defined jawline, miałam tutaj więcej jakby skóry i moja twarz była grubsza, ale chcia, chcia, chcę Wam naprawdę powiedzieć, że to jest przez guaszę, ale ostatnio koleżanka mi też powiedziała, że Weronika, przecież dorastasz. Ale guasza jest też fajna na depuffing, bo rano jak wstaję, to zawsze mam taką spuchniętą twarz i po prostu nawet jak nie będę nosiła makijażu w ten dzień, to i tak zawsze robię guaszę, bo po prostu efekty ma fajne i fajnie moja skóra się czuje po niej. I pamiętajcie, to jest normalne, że wasza skóra po guaszy jest, yy, czerwona, moja też jest czerwona. Jeżeli widzicie, że jakość się zmieniła, to przez to, że musiałam, e, zmienić z Soniaka na Canona, bo Canon, e, Soniak mi się rozładował. Nie wiem jak, bo ja go dopiero ładowałam, ale okej. I teraz ostatni step mojego porannego skincare to sunscreen, czyli S P F. Ja mam dwa, ten jest cioci Jagi, ten jest mój. On jest z marki Skin siedem dziewięć i to jest S P F pięćdziesiąt plus, P plus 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 plus, cztery plusy. Ten sunscreen jest wodoodporny, nie jest tłusty. Popatrzcie. Uuu, kocham go i, e, nie zostawia takiego białego odcienia na skórze. Nienawidzę, jak, e, sunscreeny to robią, bo ciocia Aga kiedyś miała sunscreen z Kate Miller i on właśnie tak robił. Nienawidziałam tego sunscreenu. On jest aksamitny, szybko się wchłania, polecam, jest zarąbisty i ma mega S P F-owe krycie. A tutaj jest S P F cioci Agi, Madagascar Centella Skin, e, tysiąc cztery, e, Hyaluronic Cica Water Fit Sun Serum S P F pięćdziesiąt. On też jest bardzo fajny, bo on jest taki aksamitny. Nałożę go troszeczkę, to Wam pokażę. E, dosłownie tyle. Jest aksamitny, fajnie się jakby wklepuje w skórę, też nie ma tego, e, białego odcienia na skórze. I on jest bardziej aksamitny niż ten mój, ale dalej wolę mój, tylko dlatego, że ten jest cioci Jagi. Tak wygląda mój poranny skincare. Oczywiście też piję dużo wody w ciągu dnia.
Trochę was okłamuję. Ostatnio mam strasznie, straszny problem z piciem wody, ale to jest dlatego, że się robi zimno i po prostu nie jestem taka thirsty. Dlatego piję herbatę, matchę. Kawy sobie nie robię często w domu, ale kocham herbaty. Jesteśmy na siłowni. Dla mnie dzisiaj jest leg day, bo w poniedziałek w poniedziałek byłam w City, po, w City Centerze z Ciocimagą i nie miałam czasu iść na siłownię, więc dzisiaj nadrabiam i dzisiaj są nogi. To jest dzisiejszy gym fit Nike Pros, moje neonowe buty i top z Amazona.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap.
Byłam w złym humorze, no jestem w złym humorze, bo siłownia mi nie szła tak, jak chciałam. I przyszliśmy do mister Price'a, bo on powiedział, że chce coś mamie kupić, a okazało się, że kupuje mi słodycze, żebym się lepiej poczuła, więc chłopak na dziesiątkę. To się nazywa Sugar Daddy Material.
Our first time, our first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel
To mi poprawiło dzień. Byłam tutaj i teraz jestem tutaj. E, wróciłam do domu i się zapytałam cioci, czy moja sukienka jest, i powiedziała, że nie. I jadłam zupę i wujek powiedział, że e, your package has arrived. Napisali mu maila i ja poszłam na dół i patrzcie! Moja sukienka!